Cześć wszystkim, witam Was w nowym odcinku. Dziś dość nietypowy wyjazd, bo jedziemy na Mistrzostwa Polski do Niska w Pump Tracku. Specjalnie na tą okazję poskładałem wczoraj nową pump trackówkę. Spędziłem pół dnia w garażu, szukając części i skręcając właśnie ten rower. Na koniec odcinka go pokażę. Co do samych mistrzostw, no ciężko tutaj mi mówić o jakichś moich szansach. Na pewno będę walczył o mistrza Polski, ale zjedzie się tam na zawody bardzo dużo znajomych z takiej ogólnej sceny M T B w Polsce. Nie tylko z B M X Race, są tu nie tylko zawodnicy z B M X Racingu, ale też właśnie z downhillu, z enduro, z jakby z każdej dyscypliny, więc bardzo jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało, gdzie się uplasuję. Na pewno też będzie fajna rywalizacja i, i bardzo dobre ściganie. Także mega się cieszę i mega się jaram. Jestem w sumie, yy, no to będzie mój w sumie trzeci dzień na pump tracku od no dłuższego, bardzo dłuższego czasu. Także no zobaczymy też, jak yy, też ten rower mój nowy będzie jeździł i jak się będzie zachowywał. Ale jestem mega w ogóle, mega się jaram tym, że, że poskładałem sobie właśnie taką e, wyścigówkę, można powiedzieć, bo zawsze o takiej marzyłem, znaczy marzyłem, zawsze taką chciałem, ale gdzieś tam zawsze się te, ten temat odwlekał e, w takim gdzieś tam w czasie, no bo wiadomo, skupiam się na enduro, skupiam się na e, zjeździe, więc ten pump track gdzieś tam jest e, daleko, daleko. Także no mega jestem ciekawy, właśnie jedziemy, jesteśmy w drodze, zatrzymujemy, zatrzymujemy się jeszcze po kawkę i później, e, później ciśniemy już prosto na pump track. Jest godzina prawie siódma, a my już w sumie od godziny w drodze, także jest fajnie. Kawka u Daniela.
Poziom napełnienia czterysta trzydzieści siedem. dwa zero przecinek cztery gram węglowodanów.
No i właśnie dojechaliśmy.
Cześć.
Proszę wszyscy kurde zjazdowcy, cała scena, cała scena M T B w Polsce.
Au!
B M X, enduro, kurde downhill, wszystko.
Właśnie, ja muszę dokument dokończyć.
Pełen przekrój.
Nie vlog, tylko dokument.
I tam jeszcze Mango z sędziami.
Brakuje tylko piratów.
<laughs> No dokładnie. Jeszcze żeby tylko jego. Jedźmy, bo zimno. Jedź, Konker, ja pojadę za tobą.
Ubrudzić jeszcze spodnie.
Jak Sławek?
Fajnie, fajnie.
I co myślisz o dwóch zakrętach w lewo? Trzech?
Wiesz co?
Czterech?
Jest jak jest, jakby nie, e, nie narzekam, bardziej to traktuję jako, e, wiesz, fakt, nie?
O! No.
Bo nie ma co jakoś rozpaczać, wszyscy mają tak samo.
No.
Co prawda można by było zrobić ciekawszą trasę tutaj.
Patrz.
O kurde.
Banda mnie pokonała tamta piasek.
No właśnie nie wiem, dlaczego nie przygotują tego, no.
Nie wiem, czemu tego nie, nie zmiotą, bo chłopie tak mnie szarpnęło, jakby nie ten, jakby ziomek nie stał na górze, to bym tam dalej wyleciał.
No i tam też jakiś dzieciaczek e, przed chwilą też, e, no.
No. To trzeba... Strasznie, masakra jest z tym piaskiem. W ogóle miejmy nadzieję, że z tego nie będzie padać zaraz.
Nie, bo to chyba, no stamtąd wydaje mi się.
Idzie zajebiście.
Mam nadzieję.
W tą stronę idą, bo wiatr tutaj, na tej linii jest wiatr pod ten,
Tak?
No trochę wieje.
w, w twarz.
Będzie lało sto procent.
Siema.
Cześć. Nie no, może będzie dobrze.
I co, lecisz czy pompujesz te trzy?
Nie wiem, zobaczę.
Nie no, chyba trzeba pompować, szczerze mówiąc.
Ja właśnie chyba też będę pompować.
Wszystkie trzy?
No.
Chyba tak. Chociaż może ewentualnie jak wiesz, jak dostaniesz wiatru w plecy, to by można było tą do bandy wskoczyć.
Tą ostatnią, no.
Ale tak to to chyba lepiej jest... Yy...
I ja chyba tą pierwszą manualem zrobię.
Ja nie, bo tracę na niej prędkość.
Manualem?
No.
Wam?
I co sądzisz?
O wyborze linii?
No.
Bez komentarza.
<laughs> Sławomir Łukasik. Elita. A no jest, sześć.
Tam panowie, ja pocze- yy, bardzo proszę o zwrot numeru po...
Dobra. Przytrzymasz mi zipka? Ja tutaj się za Mongoliuszem ustawię. Z której startujesz, Mongoliusz?
No właśnie testuję teraz, żeby z cięższej. Bo tak naprawdę po pierwszej muldzie lżejsza jest już za lekka, a ciężko zmienić.
Z cięższej chyba lepiej. Brakuje?
A w B M X-ach generalnie jest tak, że liczy się dru- drugi obrót, a nie pierwszy.
To ja też sobie... Że masz i tak z cię... A, no tu w sumie też, no bo...
No to też, ten pierwszy jest taki, żeby ruszyć, a drugi dopiero, żeby spierdolić.
No.
Za chwilę start, batoniczek i będziemy lecieć. No i zaczęło padać.
Problemów technicznych. Czas trzydzieści trzy czterdzieści sześć.
Start.
Czas dwadzieścia sześć pięćdziesiąt. Czas dwadzieścia sześć pięćdziesiąt sześć.
Jaki miałem?
dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt trzy?
Na końcu się pogubiłem trochę.
No tutaj, nie?
Ten zapierdala.
Czas dwadzieścia osiem dwadzieścia jeden.
Nie zapierdala.
Dzień dobry, witam. Recovery najważniejsze.
Weź tam, weź tam opowiedz o Tripuli w ogóle.
Ale co mam powiedzieć o Tripuli?
No nie wiem, co to jest. Przedstaw, przedstaw widzom mojego kanału Tripulę.
E, Tripula jest to grupa pasjonatów kolarstwa górskiego, e, zrzeszająca ludzi z wielu dyscyplin, ekstremalnych odmian. E, innymi słowy, klub pasjonatów i nie wiem co więcej.
<laughs> I co robicie? Czym się zajmujecie? Skąd macie pieniądze?
Czas pięćdziesiąt cztery czterdzieści pięć.
Pieniądze mamy z, z sam nie, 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 nie.
Od rodziców.
Pieniądze mamy z handlu, co znajdziemy w garażu piwnicy, wystawiamy na O L X, z tego mamy pieniądze.
A na trasie Monika Petruk.
No ale skądś, kiedyś się skończą te rzeczy, które możecie wystawić. Wystawisz nerkę na O L X? Jak się skończą części? <laughs>
A odbiję piłeczkę. Skąd ty masz pieniądze?
Ja od sponsorów, od y, dziewczyny Agaty, która mnie bardzo mocno wspiera <laughs> finansowo i od rodziców dalej.
<laughs> Pomimo, że mam prawie trzydzieści lat. <laughs> Prawda?
Co?
No, że, wspie- że wspierasz,
Jesteś
Jestem głównym sponsorem.
wspierasz mnie bardzo mocno finansowo. Główne zakupy w Lidlu i we, w ogóle spożywcze zakupy, dieta i tak dalej.
Wszędzie.
Za to odpowiada Agata i to jest główny sponsor, od, od którego...
Imprezy.
<laughs> Tak, dokładnie. A to, że, to, że dużo jem, to też są to wysokie koszty.
czterdzieści pięć zero dziewięć.
<laughs>
No.
A na trasie Angelika Kiewicz.
No, tak to się przedstawia. No to skąd, skąd czerpać pieniądze, Krzysio?
Wiesz co, sam chciałbym wiedzieć. Aktualnie jestem na studiach ekonomicznych, więc mam nadzieję, że
Może się dowiesz.
<laughs>
niedługo się dowiem.
Daj nam znać, proszę.
Bardzo dobrze. Boks.
Boks, jak ci się jechało?
Dobrze, całkiem. Chociaż pod koniec wypadłem totalnie z
Teraz zapraszamy na start numer
No,
rytmu.
dwieście
W
ja właśnie...
pięć.
sensie wyjechałem z bandy i nie wstrzeliłem w jedną muldę i później każda następna już była lipna do mety.
Ale w ogóle nie ma czasu, żeby tak się przygotować do tego wyjścia, nie? Tak jedziesz i
Czas
No, trochę, trochę
ten...
czterdzieści jeden osiemnaście.
mi właśnie brakło takiego...
Z takiego...
I najlepsza zawodniczka na
No... No wiesz, ta organizacja, trzeba właśnie jeszcze powiedzieć, organizacja tych zawodów to jest po prostu dramat.
To jest kurwa dramat.
<laughs> No, <laughs> tak, właśnie tak.
To jest kurwa dramat. Dożynki, dożynki Mistrzostwa Polski.
<laughs> No, ale i tak jestem w szoku, że ogarnęli w ogóle telebim, kamerę, że to gdzieś jest transmisja, ale to jak to jest ogarnięte, to...
Ale transmisja i telewin do telewizji jest, ale list startowych nie ma, nie?
No, list start, no kurde, no masakra. Także mam nadzieję, mam nadzieję, że przyszłe Mistrzostwa Polski w Pump Tracku będą jeszcze lepsze, bo pewnie też spróbuję wystartować i, i to ogarnąć.
Czas trzydzieści osiem jedenaście.
I się przy, przede wszystkim przygotować, a nie, że pierwszy dzień w zasadzie na nowo poskładanym rowerze startować, ale i tak jest mega, mega, mega lepiej niż poprzedni.
Teraz mamy Łukasza Steca,
Ja również spróbuję się poprawić, bo
Lubelski Klub Kolarstwa.
Tak jest.
jednak wydaje mi się, że tych trzech dni, znaczy inaczej, całej zimy nie da się zastąpić trzema dniami jednak.
<laughs> I tak jak mówiłem, oto moja pump trackówka, świeżo co poskładana, e, na ramie N S Bikes Lyre. E, Wsadziłem do niej koła e, też standardowe z N S A, obręcz N S A, piasty N S A, e, Maxxis D T H na nich e, w rozmiarze dwadzieścia sześć na dwa piętnaście. Znalazłem korbę X zero w garażu, więc od razu wsadziłem. Fajną sztycę Crank Brothersa, siodełko od Dotka, podpisane Sławek Łukasik, plastikowe, mega lekkie. Także z tego się fajnie bardzo cieszę. Z przodu mamy Pajka D J-a, opona ta sama co z tyłu, hamulec e, to jest kura, kierownica karbonowa.
Mały zaraz zawodnik piąty. Wymaga cis, zakon.
Poznajdywałem też fajne takie e, małe detale, smaczki typu jakieś podkładki lekkie, e, jakieś takie fajne karbonowe detale.
Czas, czas minuta jeden siedemdziesiąt.
Przerzutkę mamy starego old schoola, czyli X zero z mojego w sumie pierwszego, pierwszego roweru, jaki w ogóle miałem.
Na trasie Gościniewic Jan.
Założyłem do tego aluminiowe kółeczka. Tarcze mamy Galfera, klocki Galfera, tytanowe śrubeczki też gdzieś tam poznajdywałem, także wszystko wyszło fajnie, mega lekko. Gripy też standardowe z N S A, Holdfasty, także waga łączna wyszła, e, waga łączna wyszła około dziesięć kilo.
Zapraszamy teraz na start kategorii Masters mężczyźni od numeru dwieście osiem. czterdzieści jeden czterdzieści.
Myślę, że jeszcze lekkie dętki założę i mogę zejść poniżej dziesięciu, także pewnie, pewnie będę jeszcze trochę rozwijał, bo trochę się wkręciłem w tą, w tą budowanie roweru, więc myślę, że, e, że coś jeszcze pomodernizuję i, i pewnie zejdę poniżej dziewięciu.
dwieście osiem, dwieście dwanaście, dwieście trzy, dwieście dziewięć. A na trasie Aleks Zajączkowski.
Także tak to się przedstawia, tak wygląda. Ja się mega w sumie jaram tym, e, tą pump trackówką, mega też fajnie jedzie. I no i co? No i teraz czekam na, na finałowy przejazd. Oj! Wypadł, spadła mu noga.
Się Gustaw Gondela, najbardziej utytułowany polski zawodnik.
O, jeszcze.
Start.
Czas dwadzieścia sześć trzydzieści. Czas dwadzieścia pięć siedemdziesiąt pięć. Teraz obserwujemy Filipa Rawickiego.
Elegancko.
Mistrza Polski w downhillu, ja nie wiem ilu, siedmiu-ośmiokrotnego. Goni go albo go już przegonił w ilości tytułów i reprezentant Polski w downhillu na Mistrzostwach Świata i w Pucharze Świata w downhillu, Sławomir Łukasik.
Nie. Szkoda Konker, kurde, mówiłem ci Bartek, mówiłem. Dziękuję Bardzo. Kolejna cześć.
Bardzo proszę.
No i mamy to. Zgarnąłem właśnie tytuł Mistrza Polski dwa tysiące dwudziestego pierwszego w Pump Tracku w Nisku. Bardzo fajnie, fajnie to wyszło, bardzo fajnie mi się jeździło na nowym rowerze. Bardzo dobrze też, y, się na nim czułem i dobrze się czułem na torze. Wszystko wyszło w sumie w stu procentach, no może nie w stu procentach na przejeździe, ale był na pewno bardzo szybki. Y, Troszkę nie do końca, jakby troszkę niesmak pozostawia sama organizacja zawodów i jakby takie podejście organizatorów do tego. Myślę, że można było to zrobić o wiele lepiej niż było zrobione, bo, e, no nie, nie, nie wymagało jakby dużo poświęcenia w tym, żeby czy przygotować tor i zamieść z piasku, czy, czy też, y, troszkę to bardziej zrobić, y, płynnie. No ale co, fajnie, że się odbyło, fajnie też mnie to no, jakby budowu-, podbudowuje na kolejną część sezonu. No i cieszę się z tytułu Mistrza Polski, także do zobaczenia, kibicujcie i oglądajcie, dajcie tam też łapkę w górę i pozdro.